Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się dzieje na tym świecie? Ludzie drodzy, ludzie drodzy. Ja nie wiem, czy wy o tym wszystkim wiecie, ale zaraz się, drodzy Państwo, dowiecie. Jeden internetowy wpis policjantów z Trzemeszna, województwo wielkopolskie, sprawił, że z komisariatu śmieje się pół Polski. Jak to się śmieją z komisariatu? No to co się śmieją z komisariatu? Z polskiego munduru się śmieją jednocześnie? Co to ma być tam? Kto tam się śmieje w ogóle z jakiegoś komisariatu małego? Z Trzemeszna. Może tam jest jeden komisariat i dwóch, prawda, policjantów. Zmieniają się. Po 12 godzin pracują. W porządku, prawda, próbują strzec tam. I jeszcze się z nich śmieją. A dlaczego się śmieją? Funkcjonariusze pochwalili się bowiem drukarką, słuchajcie, otrzymaną w prezencie od władz samorządowych. Władze samorządowe ofiarowały drukarkę w ogóle policjantom? No to jest rzecz niebywała, no ja jestem pod wrażeniem tego wszystkiego. Młodszy inspektor Andrzej Szary. A to nie jest byle jaki Andrzej. Andrzej Szary, słuchajcie, szare szeregi. To jest taka spuścizna. Ze Związku Zawodowego Wielkopolskich Policjantów przyznaje w rozmowie z Faktem, że pochwalenie się tym w internecie było dość niezręczne. A dlaczego niezręczne? Zwraca jednak uwagę na poważny problem, który odsłoniła ta sytuacja. Czyli niezręczne, ale zręczne. To było bardzo niezręczne, że się pochwalili, że dostali drukarkę, bo nie mieli drukarki. A wy macie drukarkę w ogóle? Nic tam nie macie w tych domach na pewno. Co tam masz w tym domu? Roboty z Lidla, kuchenne, dziadostwo jakieś sprzedawane tutaj na polski rynek. Niemcy sprzedają, a Chińczycy produkują. I kupujecie to, a oni drukarki nie mieli nawet i dostali drukarkę. I on powiedział, że to jest niezręczne, że się pochwalili, że dostali drukarkę, bo nie mieli na komisariacie drukarki w roku 2025. A on tutaj mówi, pan inspektor, prawda, młodszy, bo jak będzie starszy, to będzie, prawda, starszy, to będzie już wiedział, jak się zachować. Ale teraz się też bardzo dobrze zachował, bo zwraca uwagę na poważny problem, który odsłoniła ta sytuacja. A jaki to jest problem, słuchajcie? To my w takim bogatym kraju żyjemy? Wszyscy tutaj mają, wszyscy tu interesy potrafią zrobić. No ludzie drodzy, no każdy jeden potrafi tu interes zrobić. Czerwono-czarni potrafią zrobić. Czerwono-czarni nawet prąd od nas dostali. No wszystko dostają od nas, no ludzie. Ja już mówiłem ostatnio, dawajmy im więcej, dawajmy im więcej. Warren Buffett odchodzi w ogóle od życia publicznego i powiedział, zawsze jest czas, żeby stać się lepszym człowiekiem, filantropem. Dajmy im więcej, dajmy im tam mieszkania, rozdawajmy, wszystko dawajmy po prostu. Harujmy za darmo, najlepiej, ja bym tak powiedział. Na terenie komisariatu policji w Trzemesznie miało miejsce przekazanie drukarki dla trzemeszeńskich policjantów. Jak to brzmi, prawda? W obecności komendanta powiatowego policji w Gnieźnie Komendanta Pawła Szafrańskiego burmistrz Trzemeszna, pan Kacper Lipiński, przekazał na ręce komendanta komisariatu podinspektora Cezarego Seweryna drukarkę o łącznej wartości 940 zł. A widzicie, jaki to jest gest. Niecały 1000. Drukareczka jakaś tam poszła, nie wiadomo skąd jeszcze ta drukarka. Jeszcze śledztwo będzie musiało być prowadzone, która z pewnością ułatwi codzienną pracę funkcjonariuszy policji i wpłynie na zapewnienie dobrego i sprawnego poziomu obsługi interesantów. Taki wpis niedawno został opublikowany na facebookowej stronie Komendy Powiatowej Policji w Gnieźnie, okraszony zdjęciem z uroczystego przekazania drukarki. Widzicie, jaka tutaj jest asystentura tej starej komuny z PRL-u. Przyjechał, wręczył, dał drukarkę, zrobił zdjęcie, do gazety wszystko kiedyś szło. Przekazał wielki naprawdę tutaj członek samorządu i to była wspaniała sprawa, tam przecinali wstęgę, wszyscy byli brawo, szampana nawet otworzyli, tylko że szampan to chyba mógł być droższy niż ta drukarka, ale to już nie jest moja sprawa. Tylko nie wiem nic, czy te tonery do drukarki też zostały przekazane. Bo jeśli nie, drodzy państwo, no to musimy się zrzucić teraz na tonery do drukarki. No ja nie wiem, no niech tam policja ma, niech sobie wydrukuje coś, no czasami coś trzeba wydrukować, a tak co? No zobaczcie, no bo co oni teraz robią, prawda? Teraz te wszystkie notesy i te notesy wyciągają tutaj, żeby zapisać, zapisywać, przepisywać, zdjęcia w telefonach noszą, bo nie mogą wydrukować niczego, bo drukarki nie mieli, a teraz mają wielkie osiągnięcie policji, która nie miała drukarki. A Marcin Kierwiński przecież mógłby wystosować taki apel do społeczeństwa, żebyśmy, nie wiem, kupili trochę tych drukarek, to przecież moglibyśmy kupić trochę tych drukarek, ludzie drodzy! No kupmy troszkę tych drukarek, zrzutka, dajmy zrzutkę, zróbmy jakąś zrzutkę. Dajmy coś po prostu od siebie. Wy tylko czekacie od tej Polski brać, brać, brać. A ta Polska już nie ma co dać. Nawet na drukarki nie ma. Ale tak szybko jak ten wpis się pojawił, tak szybko został usunięty. Wpis stał się bowiem powodem żartów dla internautów w całej Polsce. Ciekawe dlaczego. Rozpowszechniły go najpopularniejsze satyryczne konta, a komentujący zauważyli, że komunikowanie w ten sposób pozyskania tak podstawowego sprzętu jak drukarka jest dla policjantów poniżająca. Poniżająca? Pozyskanie tak podstawowego sprzętu? Komunikowanie w ten sposób jest poniżające? To ja naprawdę nie wiedziałem, że to jest poniżające. Słuchajcie, my się tu musimy prosić w tym kraju, żeby być Polakami w ogóle. Byśmy już wszystko wszystkim dali. A nawet nie mamy pieniędzy na to, żeby policja była dobrze, prawda, ja już nie twierdzę tam dozbrojona i nie wiadomo, jak oni są w ogóle dozbrojeni, bo zaraz też do tego nawiążę. Ale żeby byli wyposażeni w najbardziej podstawowy, wydawałoby się, sprzęt. Taki jak drukarka. Ludzie drodzy!
Ja się dziwię naprawdę, że biskup z kropidłem nie wpadł poświęcić drukarki. Przecież niepoświęcona może wciągać papier i to jest słuszna uwaga jakiegoś tam komentującego. Ponoć w przyszłym roku mają dostać komputer. To jest też bardzo słuszna uwaga. Planowany jest też zakup monitora, ale nie wszystko naraz. Wszystko po kolei. Najpierw Zachód, niech oni się dorobią, niech czerwono-czarni się dorobią, niech subsaharyjscy się dorobią, niech Jurek Owsiak ogłosi wreszcie, słuchajcie, wielką orkiestrę na pomoc Polakom. Wyobraźcie sobie, że takie miliardy zebrane na pomoc Polakom zostałyby pieniążki przekazane panu Jurkowi Owsiakowi i każda rodzina dostałaby część tego, co pan Jurek zechciałby ofiarować polskim rodzinom, będącym w potrzebie. Ciekawe, ile by dostali. O, ja myślę, że to by było na pewno więcej niż nie jedna drukarka. Moglibyśmy wtedy te drukarki oddawać WOŚP dla policji, na drukarki. Ale młodszy inspektor Andrzej Szary powiedział, że wyszło jak wyszło. Było to niezręczne. Jak to było niezręczne? No było to zręczne. No policja dała do zrozumienia, że brakuje jej sprzętu, nawet takiego podstawowego. Być może jak zbieraliśmy tam, nie wiem, datki na to, żeby skarpety komuś kupić, Januszowi Korwinowi ciepłe na zimę, czy nie wiem, dawaliśmy datki Małyszom na to, żeby sobie, prawda, siostra Małysza odbudowała domek, który spłonął, tam pensjonacik, prawda, to ludzie zbierali po 3-4 miliony. Może teraz na policję trzeba zbierać. Dawajmy więcej, mówię od siebie. On mówi, że to jest niezręczne, bo policja nie ma pieniędzy. No, nie są po prostu właściwie, jakby to powiedzieć, wyposażeni, żeby pełnić swoje funkcje dla społeczeństwa. Sprzęt został przekazany i na pewno się przyda. No przyda się. Natomiast rozdmuchiwanie tej sprawy jest niepotrzebne. No niepotrzebne. No, nie zrozumiesz człowieka. No mówi, niezręczne, no ale wyszło jak wyszło, no i teraz wiemy, że są problemy tego typu w policji. W skali kraju takich darowizn ze strony samorządu jest masę. Naprawdę masę i o wielu rzeczach nawet nie wiemy, że one trafiają w ten sposób do policji. No to, drodzy Państwo, to kogo my finansujemy? To my naprawdę finansujemy wszystko już naokoło, łącznie z tym, żeśmy ten kraj rozdali na lewo i na prawo wszystkim, tylko nie Polakom i jeszcze policja nie ma podstawowego sprzętu. Ja nie wiem, czy oni długopisy mają, może swoje jeszcze kupują. Ludzie drodzy! Jak podkreśla, zgodnie z ustawą samorządy mogą dofinansowywać polską policję i robią to na różne sposoby. No i pan przyszedł Kacper i przekazał drukarkę i teraz dostanie nagrodę z budżetu państwa 89 tysięcy złotych. Pan Kacper. Widzicie, jaka fajna sprawa. My cały czas jako związek zawodowy walczymy o to, aby budżet polskiej policji był tak dobry, żeby nie trzeba było korzystać z takiej pomocy. Żeby policja miała jak najwięcej sprzętu, samochodów, wyposażenia, które by dawały komfort pracy. To my tego nie mamy? To my tego nie mamy, przepraszam? To tu się oficjalnie mówi wszem i wobec, wstępujcie do policji, policja potrzebuje nowych członków tej organizacji. No wiadomo, że prawda, władza się zmienia, policja zawsze ta sama. Tutaj doszło do jakiegoś nieporozumienia. Myślę, że te intencje były słuszne, natomiast sama publikacja tej informacji na pewno nie była nikomu potrzebna. No nie była, ale była, no jak się wydaje.
I dodaję, takich sytuacji powinno być jak najmniej, gdzie samorząd dofinansowuje policję, dlatego wprowadzony został kolejny program modernizacji na wniosek również naszej organizacji, gdzie ponad 7,5 miliarda złotych zostanie przeznaczonych w latach 2026-2029 na poprawę warunków służby. W tym również zakup drukarek, tonerów, czyli będą tonery, samochodów nawet, sprzętu na inwestycje. Nie wiem, jakie inwestycje. Sprzęt na inwestycje, słuchajcie. No to zobaczcie, jak to wygląda. Czy to nie jest śmieszne, słuchajcie? Rok 2025. Mówię tutaj tak, żeby porównać ewentualnie do czasów z PRL-u. Młodszy inspektor Andrzej Szary zwrócił też uwagę na niedawną tragiczną interwencję policji w Pobiedziskach, gdzie patrol został wezwany do awanturującego się mężczyzny. Policjantka została przez niego zaatakowana nożem w głowę i klatkę piersiową, co zmusiło jej partnera do wyciągnięcia broni służbowej i oddania strzałów. Napastnik. Ja o tym czytałem, drodzy państwo, tak, czytałem o tym, tylko że nie znamy personaliów tego pana. Czyli generalnie, jak jest jakiś tego typu artykuł w prasie, to wiemy, że to był Szymon na przykład, prawda, H, czy to był Donald T, czy to był, prawda, Władysław K i K, czy jakiś inny delikwent, a teraz nie mamy informacji, kto to zrobił. A dlaczego nie mamy informacji, kto to zrobił? To nie wiemy, kto to zrobił, żeby tak podać do przynajmniej imię i pierwszą literę nazwiska. No widzicie państwo, to już chyba wiemy, kto to zrobił. Policjantka miała na sobie kamizelkę kuloodporną i to uratowało jej życie, bo ten nóż się na niej złamał. Taką kamizelkę podczas interwencji powinien mieć każdy funkcjonariusz policji. Niestety nie mamy takiej liczby kamizelek. Widzicie, pan Donald, co pan Donald robi, które zabezpieczyłyby wszystkich policjantów. O to też walczymy, żeby były tak zwane kamizelki taktyczne, które by dostał każdy policjant wchodzący do służby. W tym przypadku pozostaje tylko cieszyć się, że przełożony wydał polecenie, by kamizelkę założyć, bo jakby nie wydał polecenia, żeby założyć, żeby pani założyła, to by pani już nie żyła. Gratulacje, cieszmy się, że w takim wspaniałym kraju żyjemy. I teraz ja mówię, trzeba teraz Rutkowskiego, Jedi'a wynająć, prawda, starego komucha, ORMO, ZOMO, SB, KGB, żeby tutaj wyłapywał wszystkich przestępców i żeby ich przyprowadzał na komisariaty na przykład zwyczajnie. I tak jak ofiarujemy komuś tutaj drukarkę, tak ofiarujemy komuś przestępcę na przykład. Przyprowadzili przestępcę. O, to społeczeństwo przyprowadziło przestępcę. I ilu tych przestępców byśmy przyprowadzili do albo na komisariat? No ja myślę, że trochę by się znalazło. Oto społeczeństwo wykonało robotę za policję i przyprowadziło przestępców tam, prawda? Oto ten zrobił to, to, to i to. Tak by to wyglądało. I to jest, drodzy państwo, haniebna sprawa. Ja mówię, no ten kraj się wali już, to jest ruina maksymalna. A dlaczego się wali? Dlatego, że premierem tego rządu po raz trzeci jest pan Donald Tusk. I pan Donald Tusk doprowadził ten kraj do ruiny już dwa razy wcześniej i doprowadzi ten kraj do ruiny po raz trzeci. A to są już tylko takie w zasadzie symptomy tego.
Nadchodzącego upadku naszej wielkiej ojczyzny. Gdzieśmy się cofnęli? O, ho, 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 ho. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.